Cechy skutecznego sprzedawcy w dzisiejszej nowej rzeczywistości. Zgodnie z umową odpowiadam na pytanie jednego z widzów mojego kanału. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers. Wiele słów padło na temat tego, co to znaczy skuteczność sprzedaży. Podejść jest wiele, jest wiele szkół, wiele inżynierii, taktyk itd. Moje spojrzenie to spojrzenie subiektywne. Jednocześnie moje spojrzenie oparte jest także o moc doświadczeń, nie tylko swoich, ale tysięcy ludzi, handlowców, sprzedawców, reprezentantów firm, doradców, przedstawicieli, z którymi miałem okazję i mam okazję wciąż pracować. Jeżeli patrzymy na cechy sprzedawcy, według mnie należy podzielić te cechy na dwie grupy. Pierwsza grupa to tematy strategiczne. Jakiego rodzaju inżynierię, strategię powinien przyjmować sprzedawca, aby być skutecznym? A więc mówimy tutaj o obszarze spojrzenia całościowo na proces, na planowanie tego procesu i odpowiadanie sobie na pytanie, to jakie kroki mam poczynić, aby na końcu przyszedł sukces. Drugi obszar to obszar operacyjny. W jaki sposób mam zachowywać się w kontakcie z klientem jako handlowiec, sprzedawca. Jakie cechy dobrze mieć, aby można było być skutecznym. Oto mój wybór. Kwestie strategiczne. Punkt pierwszy. Planowanie. Planowanie, które związane jest z segmentacją i tak zwanym targetingiem, czyli to, w jaki sposób dobieram obszary klienckie, do której grupy klientów będę się wybierał. I teraz, co jest bardzo ważne, to jest ogólnik. Co, jeżeli chodzi o obszar segmentacji, jest istotne? Odpowiedzenie sobie na pytanie, czy ja mam wystarczające kompetencje, aby dla tego segmentu, a później przy targetingu dla tego klienta być partnerem, aby można było działać w obszarze sprzedaży transformacyjnej, a więc aby być partnerem, dzięki któremu ten człowiek, ta firma, organizacja, z którą chcę wejść w biznes, będzie osiągała swój ostateczny sukces lub sukces na tyle istotny dla jego organizacji, że będzie mnie postrzegał nie jako sprzedawcę, ale jako tę osobę lub tę organizację, dzięki której on, ona, oni osiągają swój sukces.
A więc planowanie w obszarze, do kogo mam iść, a w związku z tym, jakie mam realne kompetencje. I tutaj podpowiadam jedną rzecz. Jeżeli sprzedaję szklanki i idę do restauracji, mam się znać na biznesie restauracyjnym, a nie na szklankach, bo to nie wystarczy. A szklanki będę sprzedawał przy okazji. Temat drugi z obszaru strategicznego to planowanie dwóch kwestii. Pierwsza kwestia to jest, jak chcę się spozycjonować w głowie klienta, w głowie organizacji, jeżeli można tak kolokwialnie tu ująć. Czy chcę być postrzegany jako sprzedawca, czy chcę być postrzegany jako partner. I teraz jest to powiązane z pierwszym tematem, tyle że teraz ja w procesie przygotowywania odpowiadam sobie na pytanie, to jak mam postępować, jak mam działać, żeby w odpowiedni sposób się spozycjonować w głowie mojego rozmówcy. To jest bardzo często mrówcza praca. To są konkrety, które trzeba zamieścić w moim planie, a później przełożyć na rzeczywistość w kontakcie z klientem. Jeżeli ja będę się fokusować na produkcie, nie spozycjonuję się jako ten, który wnosi klientowi wartość, dzięki której on będzie mnie postrzegał jako partnera w prowadzeniu działalności biznesowej. Drugi obszar tego planowania to jest odpowiedzenie sobie na pytanie, w jaki sposób zbuduję zaufanie z tym klientem. To jest znowu kwestia strategii. To jest przygotowanie odpowiedzi na pytania, jak ja w pierwszych kontaktach z klientem, a nawet zanim się z nim skontaktuję, będę budować zaufanie do mojej organizacji, do mojej osoby. Te tematy w Europie są bardzo mało znane. Jednocześnie świat dzisiaj się tak zglobalizował, konkurencyjność zaczyna tak silnie naciskać Europę, że przyszedł czas na to, aby posiąść tę wiedzę, tę inżynierię. A więc planowanie segmentów, a więc planowanie odpowiedzi na pytania, jak zbuduję pozycjonowanie i jak zbuduję zaufanie. I trzecia cecha strategiczna. Cierpliwość. Cierpliwość w tym, aby nie starać się działać szybko, a działać konkretnie i w sposób bardzo pracowity uderzać wokół klienta w obszar, którego on dotyka, który przeżywa, uderzać w taki sposób, aby ta wielorakość uderzeń budowała synergię w oczach klienta. Jest on dookoła mnie, mam tu na myśli sprzedawcy, jego organizacja jest dookoła mnie, nie jest nachalny, ale ja zaczynam postrzegać te uderzenia wokół klienta, do którego chcę dotrzeć, Klient to zaczyna postrzegać jako swego rodzaju zestaw informacyjny, który w jego głowie, najlepiej w jego podświadomości buduje chęć do tego, aby podnieść słuchawkę, zadzwonić do sprzedawcy i powiedzieć, czy pan będzie, pani będzie miała czas, żeby ze mną się spotkać. Ta cierpliwość jest związana z nowym pojęciem, które też omówiłem w jednym z filmów na tym kanale, mianowicie z nielinearnością. Tyle na temat obszaru strategicznego. A teraz obszar dotyczący bezpośredniego kontaktu z klientem. Pierwsza sprawa. Umiejętność słuchania. Druga sprawa. Umiejętność zadawania pytań. I to właśnie ta kolejność, bo oczywiście jeżeli ja zadam pytanie, to też powinienem, powinnam umieć wysłuchać odpowiedzi na to pytanie. Ale bardzo często, kiedy zaczynam kontakt z klientem, najpierw trzeba pozwolić klientowi znaleźć się w jego strefie komfortu, a więc zamiast mu mówić o pewnych rzeczach, to właśnie zacząć słuchać, co ma do powiedzenia. A więc słuchanie i zadawanie pytań. A trzecia cecha? Okazuje się, że kiedy zrobiono badania czołówki sprzedawców w pewnych firmach, a następnie tę czołówkę zbadano, okazuje się, że 40% tych najbardziej skutecznych handlowców reprezentuje podejście do sprzedaży, które nazywane jest jako challenger, czyli osoba, która jest wyzwaniem dla klienta. I tu pojawia się cecha konfrontacja nieantagonizująca. Umiejętność, uwaga, pojawia się też słowo, które jest ważne w sprzedaży, zdecydowanego przedstawienia swojego spojrzenia na sprawę, na kwestię, na problem, na wyzwanie, na współpracę. Ta umiejętność zdecydowanego spojrzenia powiązana z odwagą w tym, aby zakwestionować zdanie klienta. Ale jak? Nie antagonizująco. A więc nie kwestionować jego osoby, jego jestestwa, ale zakwestionować na przykład zdanie, które wypowiedział, spojrzenie, które ma. Pokazanie odwagi w sprzedaży, iż ja mam swoje zdanie, nie boję się tego zdania wypowiedzieć, powoduje u silnych partnerów po drugiej stronie uznanie, poczucie partnerstwa i wiarygodność, naszą wiarygodność, ponieważ jeżeli ja zacznę z tym człowiekiem współpracować, myśli klient o sprzedawcy, a on dzisiaj nie boi się na etapie sprzedaży powiedzieć mi własnego zdania, to znaczy ta osoba w przyszłości będzie autentyczna, będzie wiarygodna. A więc, reasumując, umiejętności operacyjne, słuchać, Słuchać ze zrozumieniem, słuchać aktywnie, pokazywać to słuchanie, być cierpliwym w tym słuchaniu, następnie zadawać pytania. Oczywiście pytania nieagresywne, pytania, dzięki którym rozwijamy myślenie klienta i pokazujemy nasze zainteresowanie. I trzecia kwestia, konfrontacja nieantagonizująca. Zdecydowanie odwaga w prezentowaniu swojego spojrzenia, prezentowaniu swoich propozycji dla klienta. Świeca, od której odpalana jest inna, nic nie traci, nawet jeżeli zgaśnie. Dlatego jeżeli ten temat Ciebie zaintrygował, przekaż to innym. Zapraszam serdecznie do subskrypcji tego kanału. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.